W tym odcinku chciałem opowiedzieć, jak wygładzić nierówności w ścianach. Tutaj była położona już dwa razy gładź. Teraz na trzeci raz w tym miejscu akurat trzeba było dołożyć. Jeżeli gładź po dniu wklęśnie, no to, to trzeba zaszpachlować jeszcze raz i tak dwa albo trzy razy. I jak już nam to przeschnie, to co robimy? Równo to szlifujemy. Tak? Dół już mamy równiutki. To patrzymy, gdzie jeszcze. Tutaj trzeba wyszlifować. Tak samo jak to pokazałem przed chwilą. I tak z każdej strony. Tutaj jeszcze na trzeci raz było poprawiane. Trzeba to wszystko taką gąbką, setką z papierem ściernym wygładzić. Następnie zagruntować i jutro będzie można malować. Ja już tutaj mam wszystko zagruntowane. Kilka dni prędzej robiłem te punkty, które były po mm, takich panelach, bo tutaj chłodnia była i po oderwaniu tych paneli były takie dołki po kleju do styropianu. Przy skuwaniu się porobiły dołki, trzeba było to wyszlifować, wyszpachlować i tak samo na tej samej zasadzie, czyli najpierw gruntowanie, jeden raz gładź, dzień przerwy, drugi raz gładź, yy, szlifowanie i ewentualnie w niektórych miejscach yy, trzy razy trzeba było cieniutko jeszcze poprawić. Tak, i co jeszcze warto powiedzieć? Yy, te gładzie gotowe w wiadereczku, one z reguły dosyć długo schną, także na przyszłość, jakbym takie coś robił, to wziąłbym jednak gładź w proszku, na przykład gładź francuską Franspol, ponieważ ona dużo szybciej schnie niż ta w wiadereczku. W poprzednim odcinku widzieliście też, jak był wymieniany ten przewód, ponieważ był przewiercony. Jest to wszystko dokończone. Jutro kolejny etap prac, malowanie i zostaną tylko płytki, ale to w przyszłym tygodniu.
Tak wygląda kratka wentylacyjna już po pomalowaniu ścian i założeniu.